Nazywam się Elżbieta Płoska, jestem wnuczką założycielki Koła Gospodyń Anieli Kołodziejczyk, która to koło założyła w 1925 roku. Mimo że była matką i żoną 11 dzieci, jednak chciała coś zorganizować, żeby kobiety mogły się spotykać. Na samym początku było ich 10 tych. A spotkania odbywały się w domach prywatnych, bo przedtem nie było możliwości takich, żeby się spotykać. Nie było pomieszczeń po prostu takich. Były to ciężkie czasy, ale no, stroi jeszcze takich nie miały. Ale takie stroje dla nich na tamte czasy to była tak chustka na głowę, bluzka z długim rękawem, spódnica, no i na to jeszcze były takie zapaski. Moja babcia to na przykład miała taką barankową z frędzlami, no to już była chustka taka kościółkowa. To mi wszystko babcia opowiadała, że przynosiły, jak coś chciały, to przynosiły takie produkty, jedna to, drugie tamto, jakieś, żeby można było coś upiec, jakieś ciasto, żeby ta instruktorka im mogła pokazać, jak to wyrobić, jak to, żeby ile trzeba było i chleb piec, jak się zarabia, że to trzeba tak dłużej, nie tak szybciutko, bo to był taki ceremoniał jednej soboty, bo to w każdym domu były pieczone chleby, które no, cały tydzień były wyżywieniem. I też mi opowiadali, że przedtem jak był chleb, To nie było tak, że można sobie tylko było wziąć, ukroić, tylko trzeba się było zapytać rodziców czy babci, czy można sobie ukroić. Wszystko raczej nie było takich dochodów, więc nasze babcie sprzedawały wszystko, i masełko na jarmarku, i jajeczka, i kurczaczki. I co zostało, no to wtedy było już dla domowników. I spotykały się na remizie i tu były próby, potem no, jak było takie przedstawienie, no to było cała sala pełna, bo to było takie jedyne. Potem było na chwilę było takie kino jeszcze objazdowe, to też ludzie chętnie chodzili, także ta kultura już tak zaczęła wchodzić, wchodzić stopniowo, no i dużo uczestniczyły w tym. No i tak samo też panie brały udział w tych dożynkach takich, no to wtedy jechali na furmankach, to były strojone kwiatami, też robili z bibuły kwiatki, wieńce do kościoła, brały udział tak samo w procesjach. I potem tak stopniowo jakoś tam miały te spódnice góralskie, bo tak były, to było z babci na mamę i tak na wnuczkę, także to były, no, jak mogły, tak sobie tam jakoś sobie radziły.
Dla chleba, panie, dla chleba, góralu, czy ci nie żal? Góralu, wracaj do chat. Góralu, czy ci nie żal? Góralu, wracaj do chat.
Jak robiłyśmy ozdoby choinkowe, no to my takim wręczałyśmy to po prostu tym najstarszym paniom seniorkom, które już tu nie mogły, no nie, już nie miały siły, no i lata też nie pozwalały, żeby mogły się tu spotkać, no to myśmy to im nosiłyśmy do domu ze życzeniami takimi. Potem. I to było takie symboliczne, ale dla nich to był naprawdę taki bardzo, że dbamy o seniorki, pamiętamy o nich, bo to jest naprawdę dzięki nim wszystko, bo wszystko się rozwijało i jakoś to trwa.
Skubajcie piórecka, drobniutko jak siano, bo naszej Marysi potrzebne Na wiano,
bo naszej Marysi potrzebne na wiano. Mam chusteczkę haftowaną, co ma cztery rogi. Kogo kocham, kogo lubię, rzucę mu pod nogi. Tej nie kocham, tej nie lubię, tej nie pocałuję. Mam chusteczkę haftowaną, tobie ją daruję. Oj nie, nie, moje kochanie, bo mnie mama bije za całowanie. Oj nie, nie, moje kochanie, bo mnie mama bije za całowanie.
Wiła wianki, rzucała je do falującej wody, wiła wianki, rzucała je do wody. Wiła wianki, rzucała je do falującej wody, wiła wianki, rzucała je do wody.
Masło, moje masło, żebyś się mi zesło, z dziesiątej granicki do mojej Maśnicki.
Z dziesiątej granicki do mojej Maśnicki. Widziołech Marynę roz we młynie, widziołech Marynę roz we młynie, jak lazła do góry po drabinie, jak lazła do góry po drabinie. I widać jej było całe nogi, i widać jej było całe nogi. O, jakie koślawe, Boże drogi, o, jakie koślawe, Boże drogi. I widać jej było kolaniska, i widać jej było kolaniska. O, jakie koślawe te kościska, o, jakie koślawe te kościska.
Heca, heca koło pieca, ciele mnie pobodło, mamusia mnie smarowała, ale nie pomogło. I jŏ se tyż musioł, bo mi sie porusoł. Hej, mości panowie, kapelusz na głowie. I jŏ se musiała, bo mi sie rusała. Hej, mości panowie, chustecka na głowie. A ja za nią do pszenicy, a ja za nią Do żyta. Josek myślał, że to panna, a to była kobieta. I Josek musiał, bo mi się rusała. Hej, mości panowie, chustecka na głowie.
Pojcie tu, pojcie, dobrze udeptajcie, żeby się kisiła, w gorcku dobro była.
Żeby się kisiła, w gorcku dobro była. Hej, po dolinie, hej, po lesie, łętowskie pioski wicher niesie. Łętowskie pioski i łętowskie nowiny, jakie tu są ładne te dziewczyny. Łętowskie pioski i łętowskie nowiny, jakie tu są ładne te dziewczyny. Ranne słoneczko za las zaszło, przecudne dziewczę paść krówki szło. Dwie krówki gnała i tak sobie śpiewała, żeby swemu chłopcu buzi dała. Dwie krówki gnała i tak sobie śpiewała, żeby swemu chłopcu buzi dała. Heca, heca, koło pieca, ciele mnie pobodło, mamusia mnie smarowała, ale nie pomogło. I Josek tyż musioł, bo mi się porusoł. Hej, mości panowie, kapelusz na głowie.
Nazywam się Halina Grubarek, obecnie jestem przewodniczącą. Koło działa bardzo prężnie. Są to czasy już zupełnie inne niż dotychczas, co opowiadała pani Ela. Były to czasy ciężkie, trudne. W tej chwili są czasy łatwiejsze, ale koło gospodyń działa. Panie są aktywne, bardzo chętnie przychodzą na spotkania, które odbywają się od lat w każdy wtorek. Jest 48 członkiń, które są takimi członkiniami czynnymi. 12 członkiń jest seniorek takich, które po prostu są w kole, były od lat, ale w tej chwili już im zdrowie nie pozwala na to, żeby uczestniczyły w naszych spotkaniach. Koło gospodyń bierze udział w uroczystościach kościelnych, tak jak brało dawniej, bierze nadal w procesjach na Boże Ciało, panie noszą feretrony, potem w dożynkach, w uroczystościach gminnych czy parafialnych, odpustach wijemy wieńce dożynkowe, Za pomocą pań same po prostu panie robią te wieńce, robimy różne ozdoby, czy choinkowe, czy wielkanocne, czy kwiaty z bibuły, czy do wieńca kwiaty takie dożynkowe. No, naprawdę bez przerwy coś się dzieje. Jest konkurs palm wielkanocnych, więc panie też bardzo chętnie robią różne rzeczy. Robią panie i na szydełku, bo ozdoby choinkowe są i szydełkowe różne. No bardzo dużo, bardzo dużo różnych rzeczy robimy. I oczywiście panie bardzo lubią śpiewać, więc często sobie pośpiewają. Są zadowolone, no i spotykają się naprawdę często. Także w tym roku mamy 100 lat. Nasze koło jest naprawdę najstarszym kołem nie tylko w gminie, ale także i w powiecie, bo nie ma takiego koła z historią taką naprawdę stuletnią jak nasze. Także że cieszymy się bardzo z tego, no i będziemy działać, póki będziemy mogły.